Uś, znajdź spokojne miejsce i usiądź wygodnie. Zamknij oczy i weź głęboki wdech życia. Poczuj, jak przy każdym oddechu Twoje serce otwiera się coraz szerzej. Dziś Twoim światłem jest wdzięczność, energia, która przemienia zwyczajny dzień w cud. Powtarzaj ze mną w myślach lub na głos słowa dzisiejszej afirmacji. Jestem wdzięczny za dar nowego dnia. Jestem wdzięczny za moje zdrowie i siłę. Jestem wdzięczny za miłość, którą mogę dawać i otrzymywać. Jestem wdzięczny za światło słońca i ciszę nocy. Jestem wdzięczny za każdy oddech, który podtrzymuje moje życie. Jestem wdzięczny za ludzi, którzy mnie wspierają. Jestem wdzięczny za lekcje, które uczą mnie wzrastać. Jestem wdzięczny za piękno, które mnie otacza. Jestem wdzięczny za moje marzenia i cele. Jestem wdzięczny za moje ciało, które mnie niesie przez życie. Wdzięczność rozświetla serce niczym złote promienie słońca i zamienia zwykłe chwile w cuda. Gdy wdzięczność w nas płynie, całe życie staje się tańcem obfitości i radości. Niechaj wdzięczność towarzyszy Ci przez cały dzisiejszy dzień. Podziel się proszę tą afirmacją z bliskimi i znajomymi. Niechaj każdy, kto pragnie poczuć moc wdzięczności, doświadczy jej przemieniającej energii. Dziękuję Ci za to, że byłeś ze mną, że wysłuchałeś dzisiejszej afirmacji. Zapraszam Cię jutro, jak zawsze o siódmej. Mówił Marek Zadęcki.